Siemano drogi widzu, witam cię na kanale Enduro Śląskie Team. Czekajcie, lampki sobie załączę. O, patrzcie, jak się maszyna prezentuje. No ogólnie z racji tego, że zaraz będzie nowy rok, życzę wam wszystkiego najlepszego, żeby się tam moto nie psuły, żeby były gleby jak najmniej bolesne, żeby były śmieszne. No i co tam? Maszyna się zagrzeje. No i co, zaraz będzie 12 w nocy. Śmigamy. Więc tak, śnieg pada, jest go strasznie dużo, patrzcie się. Co, maszyna się chwilę zagrzeje i latamy. W każdym bądź razie to jest odcinek sylwestrowy, latamy, śmigamy, kurde widzowie, 12 w nocy, ludzie strzelają petardami, zarąbiście to wygląda. Ja tu Kajo katuję, wszyscy Polsata oglądają. No i to jest życie, widzowie. Patrzcie, petardy tam, gdzieś tam i tak dalej, a ja tu motora katuję. Pozazdrościć mi można. Ale jest ślisko, trzeba uważać, bo ta lampa trochę słabo świeci. Śniegu jest mega dużo, nie wiem, jutro raczej będziemy znowu śmigali i zobaczymy, jak tam. Czekajcie. Kurde, mi się coś w lampie przestawiło. Chwila. Czekajcie. Tu mam lampkę na szczęce. Czekaj, latarkę w zasadzie. No i teraz jest luz.
Ale trzepie. No kurczę, strasznie ślisko jest, wam powiem. Już mi się lubna. Stop, co robi widzowie, ja już będę pomału zwijał, bo bateria mi w lampce pada, za krótko ładowałem. Ale co, już niedługo nowy film. Może będzie w końcu jakiś kulik za kładziszem. Zobaczymy, czy nam się uda to nagrać. Ło, ale ślisko jest. Ja tylko trochę gazu dodaję, a to od razu trakcję gubi. Ło, ale to była gleba. Ale petardy. A wy sobie oglądacie pewnie Polsata na telewizji. Kurde, pozazdrościć mi możecie. Dobra, to siemano widzowie.